Dzień dobry! Dzisiaj zapraszam Was do kuchni Obżarciucha na pasztet wielkanocny z jajek. Taki pasztet co roku robię obowiązkowo na święta. Domownicy bardzo go lubią, ale też nieraz robię go w ciągu roku, tak bez okazji. Taki pasztet super sprawdza się na kanapki. Jest świetną odmianą dla zwykłych kanapek z wędliną. Polecam Wam zrobić taki pasztet na święta, ale i nie tylko. Do przygotowania pasztetu wielkanocnego z jajek potrzebuję ugotowane jajka, cebulę, pieczarki, sól, pieprz mielony, olej, szczypiorek, bułkę tartą, majonez, śmietanę, surowe jajka, słodką paprykę, majeranek, oregano oraz masło i bułkę tartą do przygotowania formy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to Was do tego zachęcam. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Cebulę kroję w kostkę. Moja cebula jest dość mała, dlatego użyję dwóch cebul. Pokrojoną cebulę przekładam na patelnię. Pieczarki ścieram na tarce o grubych oczkach. Mam tutaj pół kilograma pieczarek. Żeby było szybciej, ścieram je maszynką. Pieczarki ścieram bezpośrednio na patelnię. Pieczarki mam już starte, teraz będę je smażyła. Pieczarki doprawiam pieprzem i solą. Wlewam kilka łyżek oleju. Pieczarki mieszam i smażę, aż odparuje nadmiar wody. Pieczarki muszą być dobrze odparowane. Pieczarki niech się smażą, a ja przygotuję resztę składników. Ugotowane jajka drobno kroję. Jajka do pasztetu powinny być wystygnięte. Jajka możecie też przecisnąć przez kratkę do krojenia jajek. Pokrojone jajka przekładam do miski. Pęczek szczypiorku siekam. Pokrojony szczypiorek przekładam do miski z jajkami. Do jajek dodaję usmażone, przestygnięte pieczarki. Składniki mieszam. Wsypuję pół szklanki bułki tartej. Szklanka o pojemności 250 ml. Dodaję 2 łyżki majonezu i jedną łyżkę gęstej śmietany. Wbijam 2 jajka.
Wsypuję jedną łyżeczkę słodkiej papryki, pół łyżeczki majeranku i pół łyżeczki suszonego oregano. Doprawiam pieprzem mielonym, tak 1/3 łyżeczki i pół łyżeczki soli. Składniki na pasztet dokładnie mieszam. Masa powinna być dobrze doprawiona, żeby pasztet po upieczeniu nie wyszedł mdły. Masa jajeczno-pieczarkowa na pasztet jest gotowa. Blaszkę wysmarowaną masłem obsypuję bułką tartą. Keksówka ma wymiary 25 na 11 cm. Masę na pasztet przekładam do blaszki. Pasztet w blaszce wyrównuję. Tak przygotowany pasztet będę piekła w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza z funkcją góra-dół przez około 1 godzinę. Upieczony pasztet wyjmuję z piekarnika i pozostawię go w blaszce do wystygnięcia, a później włożę do lodówki, żeby dobrze zastygł. Pasztet zastygł, można go pokroić. Zapowiada się smacznie. Pasztet jajeczny z pieczarkami dobrze się kroi i nie rozpada się. Z powodzeniem można go pokroić od razu na kanapki lub podać na półmisku, na przykład z wędlinami. Po przekrojeniu każdy kawałek pasztetu ciekawie się prezentuje. U nas taki pasztet zawsze się sprawdza, a domownicy czy goście chętnie go zajadają. Polecam Wam wypróbować ten przepis. Spodobał Ci się przepis? Daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na mój kanał i bloga Obżarciuch. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj kanał Obżarciuch.